Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kamera z panelem solarnym. Na początku myślałem, że to jest kamera na kartę SIM, natomiast nie. Jest to kamera Wi-Fi z panelem solarnym. I dzisiaj opowiem troszeczkę o tej kamerze. Ale zanim przejdziemy do omawiania kamery, powiem, że otrzymałem ją do właśnie recenzji, więc zaznaczyłem ten materiał jako materiał sponsorowany. Natomiast ja za tą współpracę nic nie mam oprócz tej kamery, a nawet ta kamera nie jest mi zupełnie do niczego potrzebna. Dlatego też oddam tą kamerę komuś i nie będę robił żadnych konkursów. Po prostu przekonajcie mnie w komentarzu do tego, żebym wysłał taką kamerę do kogoś z Was. Czyli jeżeli ktoś napisze w komentarzu coś, co mnie przekona, żeby przekazać mu tą kamerkę, to mu po prostu wyślę. Pokażę Wam, jak wygląda obsługa tej kamery, jak ją dodać do aplikacji. Pokażę, jak wygląda na zewnątrz obraz i na tej podstawie wyrobicie sobie zdanie, czy ta kamerka jest dla Was, czy też nie jest dla Was. Więc teraz przechodząc do recenzji tej kamerki. Jak już powiedziałem, jest to kamera Wi-Fi właśnie z panelem solarnym. I teraz, jak widzicie tutaj, jest to kamera z czujnikiem P I R i jest to kamera pięciomegapikselowa, co ważne. Oczywiście obraz pokażę Wam na zewnątrz, jak wygląda w dzień. A obraz w dzień wygląda w ten sposób. I oczywiście dostajemy od razu powiadomienia. Jeżeli chodzi o obrót, tak. Nie ma funkcji podążania, jak widać, bo to jest kamera za zasilanie bateryjne. Jeżeli miała funkcję podążania, to by szybko padła. Jak wygląda w nocy? A w nocy widać tak. A jak wejdziemy, kamera nas wykrywa i zapala światełko. I wtedy widać w kolorze. Zobaczcie, jak świeci. Co prawda już nie pokazywałem całkowitej ciemności, ale musicie wziąć pod uwagę fakt, że jeżeli kamerka ma czujnik P I R, to ona do dziesięciu metrów tak maksymalnie będzie Wam służyć. To nie jest kamerka, która będzie na dwadzieścia trzydzieści metrów. Nawet jeżeli producent tak będzie pisał, to nie jest to prawdą. Jeżeli posiada czujnik P I R, maksymalnie to jest dziesięć metrów. Kamera posiada slot na kartę pamięci. Ciężko się wyjmuje. O, dobra, wyjąłem. I teraz tak, karta już jest włożona przeze mnie. Zaraz wyjmiemy sobie ją. O, tutaj macie włącznik i przycisk resetu. Tak, przycisk resetu. Żeby Was nie zwiodło, w tym miejscu też jest gumka, ale to jest ładowanie. Czyli macie też oczywiście w zestawie kabel, bo to jest pudełko od tej kamerki. Kabel jest w komplecie, ale ładowarka już nie. Czyli musicie mieć ładowarkę do telefonu, podpinacie i możecie naładować e, tą kamerkę sobie właśnie ładowarką do telefonu. Co jest też dobre. Ostatnimi czasy powiem Wam, że zbierałem się do nagrywania tej kamery chyba z miesiąc czasu. Dlatego, że miesiąc czasu praktycznie słońca nie ma. Wyjdzie na chwileczkę, tam może raz w tygodniu i zaraz za chmury się chowa. I mówię, kurczę, to nie jest ten dzień, żeby nagrać film z tej kamery.
I tak czekam następny dzień, następny, następny, aż w końcu mówię nie, no nie ma co czekać, bo i tak na słońce w okresie zimowym chyba raczej nie ma co liczyć, więc nagram po prostu jak jest. Co i tak jestem mile zaskoczony, bo bateria faktycznie trzyma bardzo dobrze i to, co tutaj producent mówił, że może wytrzymać nawet miesiąc czasu, no powiem szczerze, że jestem ciekaw, czy akurat miesiąc czasu by wytrzymała, ale jest to możliwe, ponieważ nawet w pochmurny dzień ten panel doładowywał tą kamerkę i to faktycznie mogę potwierdzić.
Słońce za chmurami, a ładowanie jest.
Ale nawet jeżeli by się okazało, że u kogoś bardzo duży ruch jest, bo oczywiście jeżeli kamerka przechodzi w tryb czuwania i ten czujnik P I R będzie wykrywał często osoby, to kamera się będzie szybciej rozładowywała. To jest oczywiste, bo będzie cały czas działać. Ale nawet jeżeli wytrzyma tydzień u kogoś, to przecież może tą kamerkę sobie w każdej chwili zdjąć, naładować i znowu powiesić ją. Ale wygoda użytkowania takiej kamery jest niezastąpiona, bo nie musicie przeciągać gdzieś zasilania na zewnątrz, więc ma to swoje plusy, ale ma też minusy, bo musicie kontrolować baterię w tej kamerze. Teraz tak, jest to oczywiście kamera obrotowa z mikrofonem i głośnikiem i powiem Wam, że głos naprawdę jest fajny. Halo, halo?
Jak tutaj mówię teraz. Halo, halo?
Możecie rozmawiać sobie swobodnie przez tą kamerkę, co zresztą zaraz Wam pokażę. Przecież zaraz pokażę Wam, jak skonfigurować taką kamerę. I co mi się jeszcze podoba? O ten uchwyt. O. Możecie sobie przymocować taką kamerkę do ściany i wpinamy ją, tak? Pyk. Jest zatrzaśnięta, monitoruje. Chcecie ją podładować, bo nie było słońca przez dłuższy czas, bardzo często wykrywała ruch i bateria już na tyle słaba, że boicie się, że może nie wytrzymać. Zdejmujecie na chama tą kamerkę, idziecie, ładujecie i ponownie wpinacie, więc plug and play. Bardzo fajne rozwiązanie. Obraz też jest bardzo dobry, bo tak jak już powiedziałem, miałem już na dworze, przetestowałem tą kamerę, więc w tym momencie posiada jakieś ślady użytkowania, bardziej brud, ale wytrę ją przed wysłaniem komuś z Was. Nie ma z tym problemu. Przejdźmy teraz do strony producenta. Pokażę Wam na stronie. Możecie tą kamerkę sobie zakupić u producenta, jeżeli ktoś chce, nie namawiam. Natomiast wszystkie linki macie pod filmem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to pod filmem może sobie kliknąć na link, przejść do strony producenta. Ja z tego nie mam nic. Już mówię jeszcze raz. I jesteśmy. To jest strona producenta.
I tak naprawdę możecie sobie wejść na tą stronę i przejrzeć, co chcecie. Jak widzicie, kamerka jest obecnie w promocji. Zintegrowana kamera słoneczna Anran Q cztery Max pięć M P. Wyraźna jakość obrazu pięć megapikseli, sto procent bez problemów z okablowaniem. I jak widzicie tutaj nie obsługuje pięć gigaherców. Pamiętajcie, że łączymy z siecią dwa przecinek cztery gigaherca. Jak będziecie próbowali połączyć tą kamerę z pięć gigaherca, to po prostu Wam się kamera nie połączy. Przechodzimy teraz do uruchomienia kamery. W tym miejscu jest przycisk włączania, naciskamy go, aż kamerka wyda z siebie dźwięk. Trzymamy. Dioda się zaświeciła. Słychać było dźwięk. Mryga dioda. Otwieramy sobie aplikację Anran. I teraz musimy dodać naszą kamerkę. Więc dodaj urządzenie. Jak widzicie tutaj mamy do czynienia z Anran Q cztery Max, więc wybieramy Q zero cztery. Aplikacja mówi po polsku krok po kroku, co macie robić. My już nie musimy tutaj naciskać power, ponieważ ta dioda w tym miejscu sobie mruga, bo włączyliśmy kamerkę i ona mruga. Oczywiście, jeżeli wy włączycie kamerę i zaczniecie dopiero instalować aplikację, to po pewnym czasie ta dioda zgaśnie i musicie na to zwrócić uwagę, czy ta dioda mruga. Jeżeli mruga, wtedy możecie dodawać kamerkę. Więc robimy dalej, dalej.
Proszę zreset.
Jak widzicie, ja mam wybraną właśnie swoją sieć i ona jest dwa przecinek cztery gigaherca. Robię dalej, OK,
Naciśnij dalej, aby wyświetlić
dalej. Mam kod Q R, który muszę pokazać do kamery. Bardzo szybko sczytała kamerka, zrobiła jak kukułeczka i robię dalej.
Proszę.
Zobaczcie, jak szybko połączyła się kamerka. Widzicie, tutaj jest informacja, że przed użyciem należy użyć adaptera i tak dalej, żeby naładować kamerę do pełna. Nie wynosicie kamery na zewnątrz, jeżeli ona nie jest naładowana na sto procent, bo słońce w tym momencie może w lato Wam doładuje, ale nie na jesień, nie na zimę. Więc ładujecie do pełna kamerę i dopiero idziecie na zewnątrz i y, możecie montować taką kamerkę.
Umieść aparat i telefon w miejscu
Dalej. Jak widzicie, sygnał Wi-Fi wysoki, gotowe. Dom OziKam. Mamy kamerkę. Możesz wyprowadzić usługę, która przekształca kod alarmowego na wideo za darmo. Nie interesuje mnie to. Wykrywanie ruchu działa jak najbardziej, no oczywiście jesteśmy bardzo blisko. I teraz tak, najważniejsze rzeczy. P T Z. Możemy obracać sobie kamerką lewo, prawo i tak dalej. Historia, czyli nasze nagrania. Ale czy mogę sobie wybrać kalendarza? O, widzicie, wezmę sobie z dwudziestego i widać nagranie z dwudziestego, właśnie jak miałem kamerę na zewnątrz. Mogę sobie takie nagranie też pobrać. Ściągnij.
I pobieram takie nagranie na telefon bezpośrednio. Oczywiście zajmuje to trochę czasu ze względu na to, że jest to wszystko po Wi-Fi połączone, ale zobaczcie. Jest nagranie. Czy mogę przejść od razu? Mogę. Mogę otworzyć sobie i mam nagranko już na telefonie. Mogę sobie wziąć tutaj przycisk udostępnienia i mogę komuś udostępnić takie nagranie w bardzo szybki sposób. Więc to jest na plus, bardzo fajna opcja. Myślę, że każdy poradzi sobie bez problemu z pobieraniem takich plików. Od razu mówię, że jest to kamera solarna, więc nie ma aplikacji na komputer, bo też pewnie dużo osób się będzie pytało. Tylko i wyłącznie obsługujemy ją na aplikacji. Dobra, spróbujmy wyłączyć te powiadomienia, bo ciągle przychodzą. Wykrywanie ruchu. I teraz tutaj mamy automatyczna korekta, wykrywanie ruchu. Wyłączyliśmy. Więc teraz już powiadomienia nam nie powinny przychodzić. I teraz zobaczcie, jaki czysty dźwięk jest, nawet jeżeli jestem przy kamerze, bardzo blisko. Halo, halo? Jak mnie słychać? Dźwięk jest naprawdę bardzo dobry. Zresztą testowałem to na dworze i można sobie rozmawiać spokojnie na pięciu metrach z tej kamerki. Jeżeli ktoś będzie chciał porozmawiać przez tą kamerę, to naprawdę będzie zadowolony. Możemy tutaj, widzicie, nagrywanie co jest, no to nagrywacie bezpośrednio na telefon. Teraz co się dzieje, teraz na żywo rozmawiamy, tak? Czyli jeżeli byście coś zobaczyli ciekawego, wciskacie tą ikonkę i automatycznie nagrywacie to, co się dzieje w danym momencie. Historię już pokazywałem. Chmura jest oczywiście płatna, więc to nas na razie nie interesuje. Co ciekawe, możecie na życzenie zaświecić światełkiem. Światło, czy to jest dzień, czy noc, bez problemu sobie możecie zaświecić. Więc tutaj mamy to, ale jeszcze mamy przesuwane menu w lewo i mamy syrenę. Ok. I syrena wyje też na życzenie. Wyłączmy to. Czyli jeżeli chcecie ostrzec kogoś, włączacie. Ok. Można, można po prostu kogoś wystraszyć. Ostrzegawczy światło i stroboskopowe włączamy. Ostrzeżenie białym światłem. No niech będzie. Ale pełny tryb koloru. I teraz tutaj w tym menu możecie sobie zrobić, żeby na przykład kamera w nocy e, tylko i, i, i wyłącznie była w trybie czarno-białym, czyli nie świeciła tym białym światłem, to zaznaczacie tą opcję.
I wtedy już nie zapali nam się światło. Zobaczcie. Wchodzimy.
Kamerka wykrywa, ale światła nie zapala. Mamy tryb czarno-biały.
Jeżeli chcecie, żeby cały czas była w trybie kolorowym, wtedy będą się paliły te białe diody, to włączacie tą opcję. A jeżeli chcecie, żeby w trybie inteligentnym kamera działała, wykrywa ruch człowieka i wtedy zapala światło białe,
Kamera nas wykrywa i światełko.
to włączacie tą opcję. Tak jak praktycznie w każdych kamerach obecnie. Więc myślę, że jeżeli ktoś miał do czynienia z kamerami, to bez problemu sobie z tym poradzi. Jeżeli chodzi o opcje, Wi-Fi widzicie sto procent, ilość elektryczna, nie pokazuje procentów, ale można to, można to sprawdzić, zaraz Wam pokażę. I teraz odbieraj powiadomienia. Mamy włączone. Zarządzanie alarmem, wykrywanie ruchu włączamy. I teraz tak, czułość detekcji to standardowo, tak, jeżeli za słabo działa, no to możecie zwiększyć. Tryb oszczędzania energii, tryb wydajności, to sobie możecie poczytać. Niestandardowy, czyli plan alarmu, możemy sobie okresy dodawać, czyli tak zwany harmonogram, w, jakich, w jakim okresie czasu kamerka ma działać. Obszar alarmowy humanoidalny, to jest fajne, ponieważ możecie sobie wybrać obszar, w którym kamerka ma wykrywać ludzi. Pokażę Wam to na zewnątrz.
Wybieramy sobie to i dodajemy. I wybierzmy sobie tutaj taki obszar, który kamera ma brać pod uwagę. Czyli jak wejdę gdzie indziej, to nie powinien przysyłać alarmów. Sprawdzamy. Wszedłem w obszar. Nie dostaję komunikatu, czyli działa. A jak wejdę w tym miejscu, no kurczę, powinien gdzieś przysłać komunikat, tylko z tym wyborem a, obszarów to jest pewien problem. Dobra, nie przychodzi. O, dopiero przyszło powiadomienie. No dobra, zwiększy, zwiększmy sobie ten obszar. Zobaczcie. Zwiększmy go sobie tutaj na całą szerokość w tym miejscu, czyli do połowy bramy. Zapisz. I teraz zobaczmy. W tym miejscu nie powinien wykrywać, czyli nie powinien dostawać żadnych alarmów i nie dostaje. Ale jak tutaj wejdę, to już powinien dostać alarm. O, od razu przychodzi. Czyli działa. Fajnie. Czyli obszar tutaj jak najbardziej możecie wyznaczać sobie.
Podręcznik instalacji, no to to, co robiliśmy przed chwilą. Zarządzanie lokalizacją, wskaźnik pracy, możecie włączać, wyłączać, ustawienie czasu, dwanaście godzin albo dwadzieścia cztery pewnie, ustawienia dźwięku, widzicie, mikrofon, dyktafon, głośnik, Szyfrowanie wideo. Jeżeli chcecie zaszyfrować to wideo, to możecie włączyć i wtedy hasło podajecie. Wtedy tylko i wyłącznie Wy będziecie mogli odszyfrować takie wideo. Tego nie włączamy. Inteligentna analiza A I, czyli sztuczna inteligencja. I tutaj niestety, jak widzicie, może czekajcie, wyłączę ten. O, nie chcę te powiadomienia, żeby mi tutaj teraz przychodziły. Oczywiście podczas normalnego użytkowania, ok. Więc byliśmy tutaj w sztucznej inteligencji. I jak widzicie, analiza projektu, wiele opcji, czyli wykrywanie ludzi, zwierząt, pojazdów, instrukcja użycia, jakiś pakiet, cokolwiek to znaczy. Jest to niestety płatne. I widzę, że tutaj coraz częściej pokazują się nowe kamery i w tych nowych kamerach coraz częściej każą płacić za wykrywanie człowieka. No tutaj powiem Wam, że bardzo słabo. To taka opcja powinna być zupełnie za darmo. Uważam, że coś takiego jak wykrywanie ludzi, pojazdów, to powinien być standard w kamerach i nie powinno się za coś takiego płacić. Było może za wykrywanie tablic, no rozumiem. To mogłoby być dodatkowo płatne. Jeżeli ktoś chciałby wykrywać i zapisywać gdzieś sobie tylko i wyłącznie tablice samochodów, to jeszcze mógłbym zrozumieć. Ale za to? Mm-mm. A ile sobie życzą? Ciągłe miesiąc, czternaście za miesiąc. W każdym razie nie będę wykupował tutaj tego pakietu, żeby pokazać Wam, jak wykrywa kamera ludzi, bo to bez sensu, tak? To akurat uważam, że powinno być normalnie za darmo w pakiecie z kamerą, a nie za dodatkową opłatą. Zarządzanie baterią. Jak widzicie, ilość elektryczna jest osiemdziesiąt siedem procent i powiem Wam, na dworze sprawdzałem tą kamerkę.
Bateria, zarządzanie baterią. osiemdziesiąt osiem procent. No to kurczę. Praktycznie nic nie spada, bo wczoraj wieczorem patrzyłem osiemdziesiąt osiem. Dzisiaj, mimo tego, że było cały dzień pochmurno, to widać musiała się doładować ta kamerka. Więc nie źle. Myślę, że coś z tej kamerki będzie. Oczywiście, jeżeli będzie cały czas pochmurno, to być może będzie tendencja malejąca i kamerka się nie naładuje, ale jestem pozytywnie zaskoczony. Tak jak mówię, wczoraj wieczorem patrzyłem, było osiemdziesiąt osiem, dzisiaj wieczorem dalej jest osiemdziesiąt osiem, więc musiało w dzień jak nic się doładować trochę.
W każdym razie zarządzanie nagraniami, to już widzieliście. Mamy włożoną kartę sześćdziesiąt cztery giga i moglibyśmy nagrywać, nagrywać.
Sprawdzenie nowej wersji. Jeszcze co jest ważne, jeżeli chcielibyście tą kamerkę dodać na drugi, trzeci, czwarty telefon, to robicie to przez udostępnienie, czyli tutaj w ustawieniach, tutaj jest udostępnij, dodaj, wprowadź konto. Czyli mogę sobie wprowadzić konto drugiej osoby i automatycznie ta osoba będzie miała dostęp do tej kamery. To jest akurat potrzebna opcja, bo dużo osób pyta się o to, czy może daną kamerę dodać na dwa, trzy, na dwa, trzy telefony. Praktycznie każdą kamerę można dodać. Nie spotkałem się, żeby jakiejś kamery nie można było dodać na dwa, trzy telefony. Tylko właśnie najczęściej robi się to przez udostępnienie dla drugiej osoby, żeby miała podgląd. Tutaj jeszcze macie w tym miejscu na samym dole powiadomienia, macie swoją kamerkę i możecie właśnie prześledzić wideo po wykryciu ruchu. Po naciśnięciu od razu przechodzicie sobie do podglądu z karty pamięci oczywiście danego filmu. Mało tego, to możecie sobie nawet usuwać pojedyncze nagrania i to jest bardzo fajne. Filtrować możecie, ale niestety, jak widzicie, po detekcji ruchu, ok, po detekcji ludzi, gdzie nie możecie tego zrobić, zobaczcie, bo nie mamy wykupionego pakietu, który, który trzeba wykupić, żeby działało wykrywanie ludzi. No bez sensu. Z tym się nie zgadzam kompletnie. Usuwam sobie taką kamerkę. Usuń, ok. I nie mam już kamery u siebie dodanej, jak widać. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o, o tą kamerę. Jak powiedziałem, jeżeli ktoś chce tą kamerkę, to niech mnie przekona, żeby właśnie dla niego wysłać tą kamerkę. Jeżeli chodzi o przekonanie mnie do wysłania tej kamery, to komentarze będę brał pod uwagę tylko i wyłącznie do jutra, czyli do poniedziałku. Czyli ktoś będzie miał świetny prezent pod choinkę, jeżeli wskaże tą osobę. A jeżeli nikt mnie nie przekona, to nie wiem, co zrobię z tą kamerą. No, dla mnie ona nie jest potrzebna zupełnie. Pożyjemy, zobaczymy. Więc za dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć. Trzeba ładnie wyczyścić jeszcze kamerkę, bo zapalcowałem ją. Jak nowa.